Naszym gościem jest poseł Andrzej Jaworski. Marszałek Ewa Kopacz zgodziła się na to, żeby włączyć do pytań bieżących kwestię, kwestię nieprzydzielenia koncesji do, e, telewizji Trwam, Fundacji Lux Veritatis właściwie. E, o co zamierza pytać PiS w tej sprawie?
My chcemy zapytać premiera Donalda Tuska o dyskryminację mediów katolickich, o dyskryminację telewizji Trwam, o to, dlaczego do tej pory nie zabrał głosu w momencie, kiedy już nie tylko media katolickie, Radio Maryja, Nasz Dziennik, ale także inne media, Rzeczpospolita, Gazeta Prawna czy organizacje zajmujące się przestrzeganiem praw wolności słowa, jak Helsińska Fundacja Praw Człowieka, ale także wystąpienie Rzecznika Praw Obywatelskich mówią o tym, że doszło do niesłychanego aktu dyskryminacji telewizji Trwam, telewizji katolickiej, poprzez nieudzielenie koncesji na multipleksie, na tym narzędziu, które de facto od połowy dwa tysiące trzynastego roku będzie jedyną możliwością dostarczania programów telewizyjnych dla naszych obywateli. Dlatego, że nie ma się co oszukiwać, w momencie, kiedy będzie czterdzieści bezpłatnych programów, zniknie większość sieci kablowych, będą problemy z instalacją anten satelitarnych i jeżeli kogoś nie będzie na multipleksie, tego tak naprawdę nie będzie w ładzie medialnym.